Tomasz Słodki, witam Państwa bardzo serdecznie. Adam Grzymski w studiu, Kamienica Piłkarza. Dzień dobry, kłaniam się.
Witam serdecznie.
Pamiętam, że w jednej z naszych rozmów wspomniałeś o tym, że za dwieście tysięcy można kupić u ciebie e, mieszkanie w kamienicy w Łodzi. Zacząłem sobie tak liczyć i coś mi tutaj nie gra. dwieście tysięcy? Trochę mało.
E, tak, to, to często się zdarza. Ja ostatnio widziałem jakieś ogłoszenie w Warszawie, że jest do sprzedania taki, wiesz, blaszak, garaż na samochód za sto dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy. Rzeczywiście tak jest. Mamy mieszkania, oczywiście one są małe, oczywiście, e, natomiast fakt faktem jest, że rzeczywiście wykończone pod klucz kosztują około dwieście tysięcy. To są takie małe mieszkania, które generują około tysiąca złotych, czyli ktoś, kto je kupi, będzie do końca życia, plus inflacja, otrzymywał właśnie tą około tysiąca złotych, bądź też równowartość takiego, ta, takiej kwoty w przyszłości, bo jakby to też warto zawsze, zawsze to staram się podkreślać, że inwestując w nieruchomości na wynajem, to nie dość tego, że chronimy wartość, która jest zawarta w murach, to także, to także te wynagrodzenie, czyli ta inflacja jest twoim sprzymierzeńcem, można trochę powiedzieć, ona, ona co miesiąc, co, co rok, co, co jakiś czas też się podwyższa, czyli to za jakiś czas będziemy mogli za to mieszkanie brać więcej niż tysiąc złotych.
Ale po, pogubiłem się, bo powiedziałeś, że tysiąc złotych, że, bo nie zrozumiałem.
Mhm. Co miesiąc tak, czyli takie mieszkanie, jeżeli kupisz od nas takie mieszkanie, to ono będzie generować dla ciebie przychód, dochód miesięczny na poziomie około tysiąca złotych.
Z wynajmu na przykład, tak?
Tak, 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 bo generalnie kamienica piłkarza to są, to jest zbiór mieszkań, w takiej kamienicy nikt nie mieszka sam z siebie, czyli nie kupuje na własne potrzeby. sto procent naszych klientów to są osoby, które inwestują w swoją emeryturę i te mieszkania są wynajmowane, czyli nie ma takiej możliwości, że ktoś sobie kupi dla siebie, kupuje dla siebie, ale po to, żeby czerpać z niego przychody i te, te, te właśnie zainwestowane około dwieście tysięcy złotych w takie mieszkania, więc to jest rzeczywiście prawda, nie ma tak jak w Warszawie, że jest milion czy, czy osiemset tysięcy.
No właśnie, właśnie.
To jest, to jest prawda, mamy takie mieszkania w swojej ofercie kamienicy piłkarza.
Mini ratki. Ten temat mnie bardzo zainteresował. Gdybyś mógł pokrótce wyjaśnić. To jest tak, że jak ktoś kupuje u ciebie mieszkanie i na przykład oferujesz mini ratkę, to załóżmy, że dwieście tysięcy kosztuje mieszkanie, no to mamy dwanaście mini ratek po jakieś tam kilkanaście tysięcy, tak?
Mhm. Mhm. Zależy, wiesz jakie, bo akurat w tej, e, tak, w, w naszej kamienicy piłkarza numer cztery oferujemy w tym momencie aż dwadzieścia cztery miniratki, czyli żeby łatwiej liczyć, jeżeli mieszkanie kosztuje dwieście czterdzieści tysięcy, to po dziesięć tysięcy miesięcznie.
dziesięć, dwieście czterdzieści tysięcy, to dziesięć tysięcy. Dobrze, ale czy to jest tak, że my musimy iść do banku i podpisać umowę kredytową i, i dostajemy te dwieście czterdzieści tysięcy, czy to jakoś inaczej wygląda?
Nie. Nie, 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 nie. Jest to zbiór naszych takich doświadczeń, które mieliśmy w poprzednich naszych nieruchomościach, gdzie rzeczywiście oczekiwaliśmy większej kwoty. Natomiast mm, proces inwestycyjny w kamienicy dużo ważniejszy jest cash flow miesięczny, czyli żebyśmy mieli zapewnione finansowanie na każdym etapie, nie wiem, tych dwudziestu czterech miesięcy, niż posiadali takie piki finansowe.
Stąd też uznaliśmy, że skoro to jest korzystniejsze też dla naszych klientów i dla nas, bo mamy stałe finansowanie o konkretnych porach w danym miesiącu, otrzymujemy po prostu od nich pieniądze, to takie transze można powiedzieć, to jest tak naprawdę układ win-win. My jesteśmy zadowoleni, bo klient kupuje, mimo że nie ma tych pieniędzy, ale sobie gdzieś ze swoich nadwyżek finansowych, to są na przykład piłkarze, to jest dobre, dobra osoba, dobry przykład, bo oni gdzieś mogą przepuścić te pieniądze, a tak to zawsze jak tą miniratkę zapłacą. Ja w ogóle nie lubię tego słowa miniratka, ale niestety nie wymyśliłem, co ubolewam jakiejś bardziej oryginalnej nazwy, jeżeli chodzi o miniratki, ale tak, rzeczywiście jest to bez oprocentowania, dzielimy kwotę na dziesięć, na dwanaście, dwadzieścia cztery.
Mikropłatności.
Mikropłatności mogą być, ale to już ktoś mógłby zarzucić, wiesz, zjedliby nas w komentarzach mikropłatności dziesięć tysięcy.
E, tak. Wiesz co, bo, bo generalnie y, ten model ja bardzo lubię, bo ja też wiele rzeczy w taki sposób sprzedaję.
Mhm.
Na przykład jak mam klientów, którzy przychodzą do mnie, nie wiem, za dziesięć tysięcy kupują coś ode mnie, to ja im to rozkładam na dziesięć rat na przykład i oni płacą po tysiaku miesięcznie.
Mhm. Mhm. Dokładnie. Mhm.
Ale zdarzają się wśród na przykład pięćdziesięciu czy siedemdziesięciu osób dwie lub trzy, które nie płacą.
Mhm.
Jak ty sobie wtedy z tym radzisz?
Wiesz co, no tu troszeczkę mamy ułatwione zadanie, no bo jednak kupowanie nieruchomości, a szczególnie w centrum Łodzi, gdzie mamy, nie wchodząc w detale, prawo pierwokupu miasta Łodzi, czyli mamy dwa akty notarialne, akt notarialny warunkowy i akt notarialny końcowy, to więc skoro ten pierwszy podpiszemy na początku tych płatności, a drugi jeżeli zapłacisz, to po środku to jest bardzo silna umowa notarialna, dużo silniejsza niż inne i ona powoduje, że my nie możemy się wycofać, czyli jeżeli przestaniesz płacić, to my możemy cię, nie ma takiej możliwości, że możemy się rozejść w postaci niepłacenia. Musimy znaleźć jakieś rozwiązanie albo tą umowę rozwiązać w jakiś sposób polubowny, ale nie działa to w takiej formule, że jedna strona się wycofa, wycofa. Więc mamy troszeczkę ułatwione zadanie, ale też myślę, że działa jeszcze coś innego. Wiesz, my mamy, my teraz wypuściliśmy ofertę sprzedaży w mieszkaniu w kamienicy Piłkarza numer cztery i zrobiliśmy to tylko wśród osób, które kupiły u nas mieszkania. I właściwie ta lista mogłaby dalej praktycznie nie iść.
Rozumiem, czyli po prostu są...
Pierwszy etap się sprzedał.
są Mhm.
Są to zaufane osoby i był to taki plan, z którym ja gdzieś od samego początku podchodziłem. Po to chcę budować tą społeczność, po to zapraszamy co roku na urodziny piłka, kamienicy Piłkarza do Łodzi naszych klientów, żebyśmy budowali taką rodzinę i żeby oni też wiedzieli, że mają jakiś plus. Kupują jako pierwsi mieszkanie, mają najlepszą cenę, najlepsze mieszkania. Znowu mamy układ win-win, idealny w biznesie.
Tak, uważam, że to jest w ogóle super, jak dwie strony mają tego typu e, układy, win, win, win nawet, bo to później jeszcze inni też korzystają z tego, kto na przykład wynajmie sobie to mieszkanie od tej osoby.
Mhm. Dokładnie. Tak, tak. Dokładnie, dokładnie, tak, tak.
E, to na zakończenie powiedz jeszcze, mhm. rozmawialiśmy już o tym też w poprzedniej naszym spotkaniu, że ty nie wydajesz pieniędzy na reklamę. Jak w takim razie sprzedajesz tak dużo mieszkań?
Mhm.
Ile to już dwieście, tak?
Tak, tak, tak. Już y, jesteśmy w około liczby dwustu mieszkań.
Robimy to w formie polecenia, robimy to jako dobre słowo, które gdzieś krąży o nas po świecie. Czyli wychodzę z założenia, że dobrze wykonana praca powoduje, że ludzie gdzieś nas polecają. Jeżeli to się nie dzieje nawet tak w sposób bezpośredni, tylko pośredni, to jest to ogromna siła. Ja wychodzę z założenia właśnie, że nieagresywna reklama, która de facto, bo to jest właśnie ciekawe, wiesz, ostatnio się nad tym zastanawiałem, że jak jest agresywna reklama, no to za tą reklamę musisz zapłacić. Skoro jesteśmy, musimy być konkurencyjni na rynku, no to ich produkt musi być gdzieś słabszy. No bo skoro mieszkanie kosztuje X na rynku, to my nie możemy tej ceny jakoś w oderwaniu od rynku. Jeżeli oni inwestują setki tysięcy w reklamę, których my nie inwestujemy, to my inwestujemy te pieniądze w jakość i ta jakość ma być naszą reklamą. I teraz się zastanawiam, czy to nie jest daleko posunięta e, teoria, że ktoś, kto bardzo dużo pieniędzy inwestuje w reklamę, no musi gdzieś obciąć jakość. Ale tu zostawiam was w niedopowiedzeniu.
No tak, no bo no tak, no bo rzeczywiście, jeśli mieszkanie powiedzmy kosztuje no dwieście tysięcy, to tak. nie sprzedamy go za trzysta tysięcy, no bo rynek wymusza te ceny.
Nie. Tak, dokładnie, dokładnie.
Tam mogą być jakieś różnice, powiedzmy, nie wiem, dziesięć dwadzieścia tysięcy w jedną lub w drugą, ale no tak, no a jeśli się zainwestuje w reklamę, rzeczywiście to, to musi to sobie odjąć osoba, która, która daje ogłoszenie.
Tak. To gdzieś, no właśnie. Ale to jest takie przemyślenie z serii, którą jesteś pierwszą osobą, którą się dzielę na wizji z tą, z tą, z tą moją myślą. Być może ona jest nieprawdziwa, nie wiem. Możecie podyskutować w komentarzach.
W, kom- w komentarzach, tak, zapraszamy.
Na pewno zachęcam do kulturalnej wymiany zdań.
Adam Grzymski, bardzo dziękuję za rozmowę. Kamienica Piłkarza był moim Państwa gościem. Ja nazywam się Tomasz Słodki.
Dzięki.
Do usłyszenia, do zobaczenia.
Dziękuję, dzięki, dzięki.